Idziemy dzisiaj na urbex do hotelu opuszczonego. A to jest nasza miejscówka. Tutaj mamy wana. Tutaj mamy piękną plażę. Dookoła są też inne kampery. A ten hotel jest tam za krzakami. A to jest nasz pies przewodnik po dzisiejszej wyprawie. Tymianek. To, co teraz widzicie, to amfiteatr, korty tenisowe, basen oraz tor do minigolfa, które wchodziły w skład Saladi hotelu w miejscowości Argolis. Obiekt powstał w latach 70. Swoje usługi oferował dla nudystów. Na początku lat 80. właściciel hotelu musiał zmierzyć się z protestem lokalnej społeczności, która przy wsparciu kościoła domagała się zaprzestania działalności, jakie oferował. Po tym wydarzeniu hotel funkcjonował już jako zwykły obiekt, aby na początku 2000 roku popaść w ruinę. Jak za chwilę się przekonacie, obiekt robi naprawdę ogromne wrażenie.
Były korty do tenisa.
Cześć Marta,
Cześć Kasper.
nasza pani przewodnik i Natalia. Ale powiem wam, że jest potencjał, żeby to kupić i to zainwestować.
Mhm. Jest teren bardzo fajny.
Ciekawe, czy jak to był hotel dla nudystów, to tu w tego tenisa też sobie nago wszyscy grali.
Korę. Ano.
I jakiś opuszczony budynek jeszcze przed hotelem.
Takie trochę Jumanji. No ale trochę tych kurczę pokoi dla tych nudystów tutaj było, nie?
Minigolf, słuchajcie.
Jakby jak zebrać taką ilość nudystów? Ej, no może byli tolerancyjni dla tych w ubraniach jednak nie było tak fajnie.
O, tu jaka fajna. Jakiś wulkan, no.
Tu trawka pewnie była widać zresztą, że tutaj jest niska. Jakub?
Podchodzimy pod hotel.
O, albo The Last of Us bardziej.
No.
Tak, to kompletnie, no.
<laughs>
Widzę to. To zagrałabym. O, tam kolejne.
Tu chyba była recepcja.
Niekoniecznie. Bo wyszliśmy od dupy strony, bo... A nie, bo tu jest w sumie droga, tak?
Tak, tu jest wejście.
Tak. Ale to chyba dalej. Pewnie jedno z wejść, jakieś lobby, coś tam. Aha. Ale ładne kafle.
Wejść do busa trochę.
Pasowałyby nam takie kafle. A to może windy?
Tak, tam są windy, tylko one są... A, z drugiej strony też są zakratowane.
No.
No. Tak, to jest główne lobby.
O, to jest chyba maszyna do grania. Nintendo.
Nintendo Midway. Tu jeszcze wam z głównej perspektywy pokażę główne wejście do hotelu. Tak się prezentuje.
Po zwiedzeniu dolnej części hotelu idziemy eksplorować po kolei każde z 7 pięter oraz dach. Wnętrze jest już bardzo mocno zdewastowane i rozkradzione, ale w niektórych pokojach można natknąć się jeszcze na ciekawe znaleziska. Z naszych obserwacji wynika, że pierwsze piętro było przeznaczone dla pracowników, a reszta dla gości hotelu. Tędy będziemy wchodzić na górę. Wow. Pies musi być wnoszony.
Bo jest niepełnosprawny.
Tak. A tak naprawdę jest leniwy.
Dobra, wiesz co, ja Ale w sumie, słuchajcie, trudno się dziwić, jak to wszystko zostało.
No tak, ale to też dziwne, że zostawili to, nie?
Pewnie też byśmy przyszły.
Który to rok jest w ogóle?
Marta, chodź tu zobacz.
No, pełno dokumentów.
Takie.
Saladi Beach.
Gdzieś tam na zewnątrz.
Tutaj czysta kołderka. Kolejne piętro.
No fajnie, fajnie, bo tak zostawmy, żeby go nie,
Tutaj są balkony. Taki widok. A więc to piętro na dole to były pracownicze, bo były wspólne łazienki, były dokumenty, były niskie pokoje.
Tak, tamte na pewno były te pracownicze, bo były niskie i... Kacper, ja znalazłam datę na jednym dokumencie, 88 rok.
88 rok. A tu już jest strefa dla gości. Jak wejdziemy do losowego pokoju, to mamy już prywatną łazienkę, no i pokój. Windy.
Idziemy schodami na kolejne piętro. To chyba to samo, po prostu pokoje, wszystko rozkradzione. Nie sądzę, żeby tu się znalazły jakieś ciekawe fanty. Tutaj znowu ślady pożaru. Tak, ktoś sobie pewnie podpalił dla zabawy. Dobra, idziemy na kolejne piętro. O, a tu się zachowały jeszcze przegródki metalowe. Pewnie ich nie zdążyli wyciąć na złom. Albo taka teoria, że po prostu im wyżej, tym dla potencjalnych rabusiów jest większy effort, żeby to ukraść.
No tak.
Więc widzisz, tego nie było wcześniej.
Nie było tak.
A tutaj jeszcze tego nie powycinali.
Zostały.
No ale jest ładnie.
No widok, za to się płaciło na pewno.
No, no.
Dużo kasy.
I tu wszyscy nago sobie chodzili. Przynajmniej na początku. I szafeczka. Ale nic tam nie ma. Nie ma fortuny. Jakiegoś szwajcarskiego nudysty biznesmena. Może będzie wyżej. Jest wystawa, słuchajcie. Exhibition second on the left. Zobaczmy. No jest exhibition. Szczotki od kibla. Stare gacie.
Ale nie, to zobacz, jest bardzo profesjonalna exhibition.
No. Tak.
Tu jakieś
Tutaj te same kolory.
instalacja wieszakowa.
Proszę. Wieszaki. Tutaj jakieś stare kontakty. A na balkonie coś jest?
Nie.
Nie ma. Basen już widać stąd.
Im wyższe piętro, tym więcej rzeczy się zachowało.
Nawet łóżka, materace, poduszki, firany.
Przygotowany pokój dla gości.
Tak mogło to kiedyś wyglądać.
No.
Patrz, nawet lustro wisi.
No. To nie działa. Sprawdźmy, czy może tu coś jest.
Trzeba użyć wyobraźni.
Time loss. No to Belle Family się zajmuje tutaj taką renowacją tych pokojów.
Tylko trochę niepokojące jest to, jeżeli oni pozwalali swoim dzieciom tworzyć dzieła. Trochę nie wiem, czy oglądacie serial Stamtąd.
Nie, nie oglądaliśmy.
Trzeba ich na Instagramie.
Na początku są te rysuneczki, które mi się kojarzy. Niepokojące trochę.
Uważajcie tu na druty. Lancia 1300. O, i tu plakaty ładnych pań.
To już koniec wycieczki. Warto dodać, że oprócz samego hotelu obok znajduje się około 70 domków letniskowych, które są częścią kompleksu. Nie ma w nich nic ciekawego, praktycznie gołe ściany. Ciekawe natomiast jest to, że kilka z nich jest w trakcie remontu. Dzieje się tak, ponieważ obiekt jest w rękach nowego właściciela. Niedługo mają zacząć się prace renowacyjne głównego budynku, więc jest to raczej ostatni moment na urbex. Jedno wiemy na pewno, kiedy Radisson Red Salanti Beach Resort zostanie otwarty, na pewno wybierzemy się tam na jedną noc.